Moi drodzy, w podatkach jest zawsze tyle zmian, że jest co robić. Nie musimy tworzyć nowych problemów, bo te, które są, naprawdę można rozwiązywać i trzeba rozwiązywać. O czym mówię? Bardzo często widzę w internecie komentarze, posty, filmiki i inne materiały dotyczące omawiania projektowanych zmian w przepisach. Są one prowadzone w taki sposób, jakby te projekty miały naprawdę wejść w życie i już rozwiązujemy problemy potencjalne, które tak naprawdę wcale póki co nie istnieją. Co mam na myśli? Chociażby to, że informatycy, programiści stracą ulgę IP Box. To, że od nowego roku rzekomo fakturowanie swojej własnej spółki miałoby być na bardzo wysokiej stawce ryczałtu, czy zmiany dotyczące ulgi mieszkaniowej. Owszem, wszystkie te kwestie są poważne albo byłyby poważne pod warunkiem, żeby weszły, czy że wejdą. Na tą chwilę nic takiego się nie wydarzyło, biorąc pod uwagę, że już praktycznie jest połowa listopada, a prace tak naprawdę jeszcze się w Sejmie nie rozpoczęły, cały czas na etapie rządowym jest ta duża nowelizacja ustawy CIT i PIT, więc realnie rzecz biorąc nie ma praktycznie żadnej możliwości, żeby przez parlament, prezydenta i Dziennik Ustaw w ciągu 2 tygodni te wszystkie zmiany przeszły. A biorąc pod uwagę orzecznictwo Trybunału Konstytucyjnego, że zmiany podatkowe powinny być uchwalone najpóźniej 30 listopada na nowy rok, szansa, że ta rewolucja CIT-PIT od roku nowego wejdzie w życie, jest w tej chwili praktycznie prawie że zerowa. Więc nie straszmy się nawzajem, nie rozwiązujmy problemów, których nie ma, nie twórzmy problemów, których nie ma, skupmy się na problemach, które są, a jest KSeF, wchodzą zmiany samochodowe, wchodzi pewna mini rewolucja VAT-owska, naprawdę jest co robić, także nie mówmy o projektach zbyt szybko jako o faktach, bo później ciężko się z tego wycofać i po co komuś psuć krew, po co komuś już proponować rozwiązania czegoś czy problemu, który tak naprawdę nie istnieje. Moi drodzy, pozdrawiam cieplutko, serdecznie.